No dobra, to jedziemy z koksem. Spoko. No tego zwykle się nie wypłaca, nie ma takiej potrzeby, to jest po prostu groźba koła, a biały tam nie zagra przez najbliższe 200 ruchów. Także można sobie to olać. Dobra, lecimy. No nie wiem, czy jest sens, żeby czarny tak popychał białego mocno, budować tą wielką ścianę. W porządku, jest to jakiś może pomysł, ale raczej zastanawiałbym się, jeśli już, to po prostu bym zagrał coś takiego. No i potem szukał zagrania w G2 na przyszłość, jeżeli chciałby się wzmocnić, a jeżeli nie, to po prostu zagrałbym jeden z tych ruchów od tej strony. Tak. Jeden z tych ruchów bym zagrał, bo to są duże ruchy i warto w tym kierunku podążać. Teraz ciężko zagrać białemu F4. Niespecjalnie mu się tu spieszy, ponieważ no, nie ma tutaj co budować na dolnej bandzie. Czarny odpowie na przykład na M3, no i tutaj już jest sprawa dla białego załatwiona. Tak. Tutaj bym skorzystał z okazji, dlaczego nie? Tak? Jeżeli czarny tak popycha, no to można sobie wejść na wyższy poziom. No i dlaczego nie brać po czwartej linii? No oczywiście czarny dostaje wpływy, ale no, koszt też jest znaczny. No i biały dostaje solidne, solidne punkty po prostu. Tutaj to nie jest specjalnie nawet pip. Jak to działa? No może być groźne, ok. Może być groźne, to niech będzie, ok, dobrze. No to czarny odpowiedział, w porządku. I teraz kontynuuj. Zmienił zdanie biały. To nie wiem niespecjalnie, o co tu chodzi. Jeżeli biały chciał bardzo... Może zacznijmy od tego, że no odcięcie albo J3, albo K4 jest bardzo duże, bardzo duże. I czarny może od razu to zagrać, albo w wersji bojowej zagrać J3, chociaż nie jestem przekonany, czy to akurat jest teraz dobry ruch. Tak, także warto to wypłacić, nie dać to Atari czarnemu. No i czarny dalej ma problem. No jeżeli tutaj już zagra i biały może kontynuować tutaj ograniczenie wpływów czarnego. No jeżeli tutaj czarny zagra, to już nie jest to takie bolesne dla białego, prawda? Można tutaj spokojnie albo tenuki, albo jeżeli chcemy bezpiecznie, no to po prostu zagrać K2. No i spokojnie gra toczy się dalej. Aha, i jeszcze ten ruch, no ten ruch wydaje się troszeczkę zbyt blisko wpływów czarnego, no i jest dosyć podatny na rozdzielenie. Także no tutaj generalnie budując tą ścianę na dole, czarny szuka celu do ataku, tak? Może ten ruch to nie jest ściana. Czarny szuka do ataku, jakiegoś celu do ataku, no i biały go mu właśnie po prostu daje. W zamian za, no nie wiadomo co, no jakąś tam redukcja jest, ale biały będzie musiał się potem oglądać w całą grę na ten kamień. Jeżeli oczywiście go w pewnym momencie nie opuści, żeby zyskać coś więcej. Dobra. Czarny zagrał od tej strony i biały wziął teren. No to jest bardzo źle, bardzo źle dla białego. Choćby nie wiem co biały musi wydłużyć, choćby nie wiem co, choćby miał za chwilę oddać te kamienie, to teraz czarny musi dołożyć jeszcze dwa ruchy, żeby je złapać. Oczywiście biały też wydłuży teraz i czarny musi sobie pełzać, nie ma problemu, ale jeżeli nawet chcemy sobie zagrać tenuki, no to nie ma problemu. Teraz czarny wcale nie ma takich, nie łapie tych kamieni w ciągu po prostu nie zbija tych kamieni od razu i musi po prostu więcej zużyć kamieni, żeby dobić te dwa białe, ale tutaj po prostu bym sugerował albo tak, albo jednak coś takiego, nie? I teraz niech się czarny martwi. A coś takiego to, no to dziękuję bardzo i biały ma po prostu problem. Biały ma duży problem. Nie dość, że ściana, to jeszcze tenuki. Także ściana już pracuje teraz w prawą stronę razem z Hoshi Q4.
No i pracuje tutaj na górze. Także fajnie, fajnie zapowiada się gra dla czarnego. Raczej kształt jest tutaj, tak? Raczej kształt jest tutaj. No i teraz nawet jak czarny sobie to przetnie, dziękuję bardzo, również biały. Po prostu czarny nie może teraz w taki sposób przeciąć białego, bo po prostu straci dużo punktów. A ten ruch, no to dziwna sprawa, tak? Biały niespecjalnie wie, co odpowiedzieć, może tak. Ale tutaj cały czas biały ma problem z kształtem i musi się zastanawiać, co dalej zrobić, tak? Może tak, może tak. Czarny może jakoś go przycisnąć w jakikolwiek sposób. A może po prostu tak. Także to nie jest poprawny kształt. Nawet jeżeli czarny teraz nie zagra w ten sposób, no to troszeczkę jest niepoprawny kształt. Dobra, lecimy dalej. Tutaj czarny wyszedł, spoko, też może zaatakować w ten sposób. Ok. No tutaj czarny, nie wiem, bierze teren, natomiast no, chce po prostu, wydaje mi się, że powinien chcieć zaatakować silniej białego, więc jak biały gra coś takiego, no to jeżeli tylko jesteśmy pewni, że tu jesteśmy bezpieczni z tym cięciem w C5, to, a jesteśmy raczej pewni, bo tutaj jest zabity kamień na J4, także spokojnie możemy kontynuować przyciskanie białego. No i białemu teraz bardzo trudno tu zagrać, bo to jest no strasznie, strasznie trudny ruch teraz i biały nie ma po prostu dobrej kontynuacji. Po tym ruchu nie ma też ocznego kształtu, czyli tym sposobem po prostu czarny odbiera oczny kształt białemu, no i jednocześnie bierze teren. I tutaj biały wypłaca. Okay. Ojej. No takich ruchów nie znam, po prostu takich ruchów nie znam. Nie jestem Koreańczykiem.
Ok. No dobrze, może jakaś tam sekwencja była. Dobrze, jako czarny może mi się tutaj nasunęło, żeby czarny zagrał tutaj. To jest bardzo duży ruch, który właśnie kontroluje, daje duży wpływ na centrum i jednocześnie przyciska dwa kamienie białego. I biały też chce tam zagrać za chwilę, bo żeby przycisnąć kamienie białego po wzmocnieniu na R14. Dlatego czarny dobrze, żeby sobie tutaj to zagrał. Jeżeli biały odpowie, no to możemy coś tu kombinować, nie? Może coś takiego, taki bardziej mi się nasuwa ruch, no ale w porządku. Ten ruch też wygląda w odpowiednim kierunku i jest bardzo, no, ma duży potencjał, tak? I biały się też musi zastanawiać, czy w rogu nie powinien zamknąć, tak? Biały rozdziela, czarny rozdziela, no i biały dalej się musi martwić. Czarny może dalej próbować później atakować te kamienie. No jeżeli się tutaj biały nie wzmocni rogu, no to też może spróbować wskakiwać do rogu może troszeczkę później, ale raczej biały powinien to wzmocnić, żeby mieć potem siłę, żeby walczyć w centrum, a centrum jest dla czarnego, także dobrze, żeby biały miał silne grupy dookoła, przynajmniej starał się albo chociażby tak odpowiedzieć. W każdym bądź razie najpierw zacząłbym od N15. To jak mamy czas? Ok. No i w sumie, o, bardzo ładnie wypłacone. Teraz czarny wzmacnia. No a biały dostał darmowy ruch wzmacniający jego grupę, także to była jakby dodatkowa, nie wiem czy kara, a w każdym razie konsekwencja tego, że czarny nie zagrał C9. Ok. Tutaj może to niepotrzebne K2. Nie ma potrzeby tutaj grać z tego względu, że biały żyje na dole i jeżeli czarny zagra tu, to biały na pewno nie chce grać tutaj, bo to jest bardzo mały ruch. To jest gra na później. No i może sobie zagrać zupełnie gdzie indziej. No i potem polując na ewentualne wyjście kamienia J4, chociaż teraz już jest... A nie, czemu nie? Może nawet polować na wyjście kamienia J4 z tego względu, że ta czarna ściana już nie jest taka Mega, mega, mega solidna. Może jeszcze nie teraz, ale w przyszłości może się okazać, że jak biały tutaj dołoży troszeczkę kamieni, no to się może okazać, że wyjście kamieniem na J4 będzie problemem dla czarnego, no i warto na takie rzeczy patrzeć. A jeżeli biały chciał zagrać aktywnie, mógł zagrać na przykład od tej strony, no i celować w ruch typu L3 na przykład. I tutaj już jest zmartwienie większe dla czarnego niż po prostu popchnięcie białego od tyłu. No i teraz czarny dziękuję również za ten ruch. Biały zdobył 2 czy 3 punkty i tylko tyle. No biały tutaj troszeczkę bojaźliwie. Ja rozumiem, że ta grupa jeszcze nie ma oczu po lewej stronie, natomiast co by tu zagrać takiego? No, bardziej bym się zastanawiał nad tym ruchem, żeby szukać tutaj swojej szansy. Albo coś w tym stylu, tak? No ale w porządku, tutaj też troszeczkę biały próbuje zredukować moje czarnego i jednocześnie przeżyć. Także z drugiej strony to spoko, no ale czarny dostał dużo punktów. Czy czarnemu jest to potrzebne, żeby zagrać tak głęboko? Może i tak. No właśnie, no właśnie. Tutaj wychodzi brak tego M15 cały czas. Także może to warto było wypłacić. No jeżeli nawet biały tak odpowie. To co? Czy możemy tu wskoczyć? Możemy próbować atakować, a może jak policzymy punkty, to dojdziemy do wniosku, że nie ma takiej potrzeby i wystarczy zamknąć centrum. Również R17 w tej chwili bardzo fajnie świeci. I czarny i biały musi się zastanawiać, co potem z tym fantem zrobić. Co zrobić po R17.
Tak. L15 wydaje się spoko, M15 jasne. Tylko bardziej Sansan. Bardziej Sansan wydaje mi się tutaj w porządku, no bo nakłada naprawdę dużą presję na białych i biały się musi tutaj gimnastykować, nie? Biały się tutaj musi gimnastykować. Czy czarny musi się czegoś obawiać? Wydaje mi się, że nie. Bardziej czarny, bardziej biały się musi tutaj martwić. Ma tutaj parę cięć i nie wiadomo, co z nimi zrobić. Także może nawet nie powinien tak zagrać. Dobra. Dobra. No ale biały tutaj poszukał swojej szansy w nadmiernym optymizmie czarnego i sobie troszeczkę go niepotrzebnie to po prostu na spokojnie. No i szukać tutaj wskoczenia w K13, ale spoko. No właśnie. No właśnie, no i teraz ruch w J16 wygląda niespecjalnie. No generalnie tutaj warto zapamiętać z tej gry na pewno to, że M15 jest bardzo, bardzo dużym ruchem. Choć wygląda niepozornie, no to naprawdę daje kontrolę w centrum, no i potem masz siłę do ataku, żeby atakować czy to róg, czy to bandę, czy brać trochę więcej w centrum. Bardzo, bardzo ważny ruch. Tak, zdecydowanie to z tej gry. I druga sprawa to na pewno ten ruch. Ten ruch, który był troszeczkę spolegliwy za bardzo. Tak, i biały naprawdę ma kształt, no, który trudno wykorzystać, który trudno coś zbudować, czy jakoś mocno zredukować. No dobra, to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę. No i za chwilę Siasio wkracza do akcji.
Halo? Tak, dobry wieczór wszystkim.